Ilu imigrantów pracuje w Polsce? Według Zakładu Ubezpieczeń Społecznych liczba, co warto podkreślić, legalnie zatrudnionych obcokrajowców na koniec września wynosiła ponad jeden milion sto dwanaście tysięcy osób. Jednak struktura tego zatrudnienia się zmienia, co wywołuje konkretne zagrożenia dla krajowych pracodawców. Z nami jest Yuriy Grygorenko, dyrektor partnerstw strategicznych w Agencji Zatrudnienia Gremi Personal. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Liczba Ukraińców zatrudnionych w Polsce spada. Od sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zmniejszyła się o trzysta pięćdziesiąt tysięcy osób. Co się z nimi dzieje? Gdzie odchodzą? Gdzie wyjeżdżają?
Znaczy różnie, bo jedna część Ukraińców wraca do ojczystego kraju. Czy wróciła głównie na, w momencie rozpoczęcia wojny w dwudziestym drugim roku, takiej pewnowymiarowej, ale też sporo ludzi wyjeżdża dalej na zachód, do sąsiednich Niemiec czy do bardziej oddalone zakątki świata, na przykład do Kanady.
Tak, to jest też kierunek często, często wskazywany przez ukraińską emigrację. Jakie warunki zatrudnienia zachęcają w takim razie do emigracji do Niemiec? Weźmy ten cel, który jest najbliżej naszych granic. Co zachęca do przenosin do tego kraju?
Czy to, że w Niemczech wśród uchodźców pracuje tylko dziewiętnaście procent w porównaniu do ponad sześćdziesięciu procent w Polsce, myślę, że to nie warunki zatrudnienia są powodem, najczęstszym powodem do dalszej migracji. Na największym, tak powiem, naj, najbardziej atrakcy-, atrakcyjniej wyglądają te kraje na zachodzie, tym, że mają bardziej przyzwoitą politykę utrzymania socjalnego dla, dla emigrantów i to kusi obywateli Ukrainy do dalszej migracji. Mi się wydaje, że te osoby, które są w stanie pracować, no to w większości swojej nadal zostają w Polsce.
A co to znaczy bardziej atrakcyjne warunki, um, warunki socjalne? Czy mógł pan to rozwinąć? Co konkretnie oferuje, co konkretnie oferują Niemcy, czego nie mamy my?
Na razie to też się zmienia, ale aktualnie w Niemczech co najmniej dostają bezpłatne zakwaterowanie. Warunkiem jest podjęcie nauki języka niemieckiego, ale to też jest dobry sposób na to, żeby szybciej asymilować Ukraińców na niemieckim rynku, zarówno docelowo zatrudnienie, jak i po prostu asymilowania Ukraińców w społeczeństwie niemieckim. Także jeżeli podejmujesz nauki języka, dostajesz zakwaterowania oraz wypłatę socjalną za darmo i, i to tych, te osoby, które opiekują się małymi dziećmi albo opiekują się osobami starszymi, które nie mogą pracować bez dodatkowego wsparcia, które też jakby może być zorganizowane, to ich kusi, żeby mimo wszystko jechać dalej z Polski, no bo w Polsce takich warunków niestety nie dostaną.
A kto zajmuje i, i będzie zajmować to miejsce, miejsce Ukraińców na polskim rynku pracy po tych, którzy wyjeżdżają, którzy opuszczają Polskę?
Czy ja nie jestem w stanie powiedzieć, że na dzień dzisiejszy są obywatele jakichś innych państw, które jeden do jednego będą w stanie zastąpić Ukraińców, które odjeżdżają z Polski, ale też nie tylko musimy mówić o Ukraińcach, które odjeżdżają, a również to, że liczba Ukraińców w Polsce, które przekraczają granice, jest coraz mniejszą z uwagi, z uwagi na wojnę, z uwagi za, na ograniczenia migracyjne, o których może też dzisiaj jeszcze porozmawiamy. Jeżeli chodzi o obywateli jakich państw wkraczają teraz na rynek polski i ich udział rośnie, no to w pierwszej kolejności musimy mówić o obywatelach Białorusi, których liczba pracujących obywateli Białorusi w Polsce znacząco wzrosła w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Też jak najbardziej rośnie liczba osób z Gruzji oraz z Gruzji, z Uzbekistanu czy Indii na polskim rynku pracy. Także widzimy, że ta jakby luka się zapewnia. Mimo to musimy też brać pod uwagę dosyć trudny proces relokacji dla takich osób. To jest zarówno dla tego potencjalnego pracownika czy migranta spore wyzwania do migracji do Polski, jak i dla polskich firm, które muszą ten, w tym procesie tych ludzi wspierać. Także dążymy do tego, żeby te procedury wyglądały coraz lepiej, coraz prościej. Jeżeli to się uda, no to będziemy faktycznie mieli szansę na zastąpienia osób wcześniej z Ukrainy na polskim rynku pracy.
Okej, a czy są takie branże, które szczególnie, um, że tak powiem, są szczególnie, w, szczególnie ucierpią na dużej rotacji pracowników? Gdyby, gdyby nastąpiła w jakikolwiek sposób zagrożenie konieczności wyjazdu dużej liczby Ukraińców z Polski, to w które branże szczególnie by to odczuły?
Czy w pierwszej kolejności, raczej w pierwszej kolejności branża spożywcza, bo udział zatrudnienia obcokrajowców w branży spożywczej jest chyba jednym z największych. My nie współpracujemy z branżą budowlaną, ale uważam, że też by była bardzo mocno tym dotknięta.
A jeżeli jednym z największych, pan powiedział, w branży spożywczej, to znaczy jaki jest to udział?
Jaki to jest udział? To jest udział, to też zależy od przedsiębiorstwa oraz obszaru Polski, o którym mówimy, ale średnio około ponad sześćdziesiąt procent osób pracujących w branży spożywczej to są obywatele Ukrainy. Mówimy o pracy na zakładach produkcyjnych.
Branża spożywcza to jest... Tak, produkcja żywności, rozumiem.
Tak.
Powiedziałbym, to dość ważny jednak segment naszego przemysłu. Um, Okej, branża spożywcza, branża, branża budowlana. A co z...
To jest cały przemysł, cały przemysł i logistyka. To, to, to trzeba mieć na uwadze, że jeżeli mówimy o takich prace e, najprostsze, prace fizyczne, no to w dużej mierze te prace wykonują e, obcokrajowcy. Już raczej ciężko spotkać zakład w Polsce, zakład produkcyjny czy jakiś magazyn, na którym nie zatrudniani są osoby z zagranicy.
A wśród, wśród jakby migrantów na polskim rynku pracy, no to większość stanowią Ukraińcy, dlatego masowy wyjazd Ukraińców z Polski jest sporym zagrożeniem ogólnie dla polskiej gospodarki.
A w, panie Juriju, nie mogę nie zapytać, tak patrząc w przyszłość na ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, o temat mobilizacji, który pojawił się tuż przed Bożym Narodzeniem ubiegłego roku, to znaczy w ustawę, która znalazła się w, w Werchownej Radzie i pytanie, czy ona może w jakikolwiek sposób na, no, wpłynąć na rynek pracy poza Ukrainą?
Czy w Gremi Personal nie przewidujemy, że to, co teraz się dzieje, to, co teraz się dzieje, będzie miało krótkofalowy wpływ na sytuację na polskim rynku pracy? Czy jakoś wpłynie znacząco w krótszym czasie na polską gospodarkę? To jest tylko kolejny kamień milowy do tego, żeby dostępność obywateli Ukrainy na polskim rynku była mniejszą, a, ale wydaje nam się, że trendy, które były, które nam towarzyszyły w dwudziestym trzecim roku, będą nadal nam towarzyszyć w dwudziestym czwartym. A co to znaczy? To znaczy, że na polskim rynku pracy, mówię o rynku pracy, bo wspomniana panem liczba wcześniej, trzysta pięćdziesiąt tysięcy osób, które uchodźców, którzy pojechali dalej z Polski, no to też nie wskazało się na liczbę zatrudnienia, bo zatrudnienie cały czas delikatnie rośnie. Na razie mówi się o tym, że ponad siedemset tysięcy czy ponad siedemset tysięcy obywateli Ukrainy są zgłoszeni do zusu i pracują. I ta liczba w ciągu dwudziestego trzeciego roku cały czas delikatnie rosła. Już nie w takim tempie, jak to było w poprzednich latach. Wydaje nam się, że ta liczba będzie nadal rosła. Poza tym nie uwzględnia ona osób młodych. O tym bardzo często zapominamy, że osoby młode, które jeszcze mają status ucznia czy status studenta, nie są zgłaszani do zusu. Także tych faktycznie pracujących Ukraińców na polskim rynku pracy jest więcej.
Panie Juriju, bardzo dziękuję za rozmowę. Yuriy Grygorenko, Gremi Personal był z nami. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.